Hé, tu sais quoi? Non. Il paraît que Jocelyn, dès qu'il s'attaque à un anchois, il se prend pour Robin des Bois. Ah bon?
Wielkanoc w Teletoon Plus to wielka masa atrakcji specjalnie dla Was. Przewodnikami po najlepszych pozycjach w naszym programie będą Baranek i Kurczaki. W sobotę od ósmej trzydzieści w paśmie Dziś rządzi całe mnóstwo przygód wojowniczych Ninjago. A o dwunastej trzydzieści nowy, jeszcze gorący odcinek programu Eurofan i spotkanie z bramkarzem naszej reprezentacji, Łukaszem Fabiańskim. Uwaga! Do wygrania koszulka z podpisami najlepszych polskich piłkarzy. To nie koniec sobotnich atrakcji. O siedemnastej mamy dla was nowy program Triki Tiki, a w nim sposób na nudę, czyli jak z niczego zrobić coś szalonego. W niedzielę o ósmej trzydzieści spotkanie ze zwariowanym barankiem Szonem, a zaraz potem długi film Uciekające kurczaki. Wielkanoc w Teletoon Plus. Zaprasza Baranek Szon i Uciekające kurczaki.
Niespodzianka!
No i co? Gdzie ta niespodzianka?
Hmm?
A, to to.